Ponad 100-metrowy okręt baza i 4 kutry rakietowe wpłynęły do Szczecina. Niemiecka flota zacumowała przy reprezentacyjnych Wałach Chrobrego.
Wizyta robocza ma na celu poznanie zarówno akwenu, po którym się pływa, jak i miasta, do którego się wchodzi, portu. Jest zaplanowany szereg wizyt, wizyty w 12. Dywizji Zmechanizowanej, wizyty w Urzędzie Miasta, czy spotkanie z marynarzami właśnie z 8. Flotyli Obrony Wybrzeża.
Jednostki zostały udostępnione do zwiedzania. Mieszkańcy Szczecina mieli okazję zobaczyć okręt bazę i jeden z okrętów rakietowych.
Wydaje mi się, że samą atrakcją jest to, że naraz wpłynęło 5 okrętów.